to Ja Nazywam się Edward Miecznik, jestem mieszkańcem samborowa od 10 lat. Nazywam się Wincisława Kajetanek, pracuję jako pielęgniarka. Opiekuję się podopiecznymi opiecznymi domu, którego, który prowadzą Państwo w werkowscy. Jestem Rynkiewicz Halina, no mam ta, tam te, te swoje lata, ale przyjechałam i znalazłam się w domu pana, zapomniałam nazwisko, Berkowski, tak, tak, u pana Berkowskiego się znalazłam. Dzień dobry, nazywam się Halina Piątek, jestem sąsiadką, nazywam się Czesława Wydrzyńska, mieszkam w Koninie. W domu pomocy Leoniszki przebywa moja mama od kilku lat. Dzień dobry, nazywam się Wanda Bulińska, tu w domu Leoniszki Państwa Warkowskich w Samborowie przebywa obecnie moja mama. Ta inicjatywa, którą Państwo podjęli jest wspaniałym krokiem naprzód w zakresie sprawowania opieki nad ludźmi starszymi w Polsce. Co wyróżnia ten dom od innych na pewno? Perfekcyjne warunki higieniczno-sanitarne, co jest ważne. Warunki, które tutaj Państwo stworzyli, są naprawdę na skalę europejską. No jest w, i w ładnym punkcie, i w, e, w ładnej miejscowości. Profesjonalna opieka. Właściciele dbają o e, podopiecznych. Państwo Małgorzata i Tadeusz e, dużo serca wkładają miłości w opiekę nad. Moją mamą, ale nie tylko. Trafiłam tak jak do rodziny, do tego domu, tak mogę powiedzieć, bo się tak tutaj swojsko czuję. Tu jest tak jak w domu, tak jak w domu. Są bardzo sympatyczni, bardzo pogodni, mili. Wszystko jest wykonywane tak, jak jest zalecone, a nawet lepiej, bo jest nutka takiej, takiej rodzinnej atmosfery zawsze, takiego ciepła. Jest nam bardzo dobrze, jest bardzo swojski taki, naprawdę traktuje nas bardzo dobrze i tu mamy piękny taki ogród i wychodzimy sobie na taras. Jest tu bardzo miło i przyjemnie. Myślę, że każdy tu się może czuć dobrze. I ludzie tutaj też są przychylni temu domowi rodzinnemu. Państwu werkowskim naprawdę należy się ogromny szacunek za to. Jestem bardzo wdzięczna, że miałam to szczęście odszukać taki dom, który znalazłam w internecie. Dziękuję im bardzo za, za to, że są. Tacy ze są, Serdeczni, prości, czuli. Dziękuję bardzo, że coś takiego jest, istnieje. Chciałam podziękować za, właśnie za pobyt, bo jest mi tutaj bardzo dobrze. Dzień dobry, Dzień dobry Państwu. Nazywamy się Małgosia i Tadeusz Werkowski. Jesteśmy właścicielami Rodzinnego Domu Pomocy w Samborowie. Serdecznie zapraszamy, żebyście Państwo obejrzeli, jak wygląda w rzeczywistości atmosfera poczuć ten dom. Proszę przyjechać zobaczyć i okolice i nasze miejsce tutaj na ziemi. Serdecznie zapraszamy. Właśnie serdecznie zapraszamy. Właśnie tak